Adam Ulbrych prowadzi otwarte gospodarstwo ekologiczne w Komornie. Od kilku lat szkoli także młodzież. Wydawałoby się, że to działalność warta tylko i wyłącznie pochwał. Jak się jednak okazuje, nie wszyscy są zadowoleni z otwartego gospodarstwa ekologicznego. W zeszłym miesiącu ktoś je podpalił. Kto? Dlaczego? Adama Ulbrycha odwiedziła z kamerą Iwona Tokarska.
To była taka jakby oranżeria dobudowana do tego i tu z przodu to były, no to się wszystko paliło, nie? W całości było zajęte ogniem. W momencie jak ja to kupowałem, to ludzie mówili, a Rozalia, tam jakieś świnie były, coś tam jest, jakaś świniarnia i takie rzeczy i w ten sposób ludzie to miejsce kojarzyli. Dzisiaj się przewinęło przez to miejsce kilkadziesiąt, kilkaset, nie wiem, kilka tysięcy osób. Jakoś jest, może to przesadziłem, robiliśmy różne projekty przyrodnicze, edukacyjne, nie tylko tutaj, ale no na terenie całego województwa opolskiego.
Co mnie przekonało do tego miejsca, to ta baza właśnie, czyli to, co spłonęło i że było fantastyczne po prostu zaplecze narzędzi, że było po prostu bogata biblioteka, że to powstało własnoręcznie, że czuć było tutaj naprawdę tą energię, to zaangażowanie tych ludzi, którzy byli wokoło, tą prostotę.
Od zewnątrz było otynkowane gliną też w ramach takich warsztatów, właśnie też dofinansowanie mieliśmy trochę takie do tych warsztatów z Organizacji Narodów Zjednoczonych do Spraw Rozwoju, takie różne rzeczy robiliśmy. Tu były książki, gitary, instrumenty, bongosy. Nie wiem, kto to podpalił, bo to no, trwa dochodzenie. No, spłonęło w takich okolicznościach, że toczy się tutaj po prostu no, ostry spór i trochę z urzędem, trochę z różnymi ludźmi, którzy wycinają dookoła drzewa na potęgę. Ja realizując projekt na terenie gminy Drogi dla Natury robiłem takie inwentaryzacje starodrzewów, zadrzewień i w związku z tym, że ten projekt realizowałem, do mnie się wiecznie ludzie zgłaszali i zgłaszali im uwagi, że tam ktoś nie, tam ktoś nie, tam ktoś nie. O pożarze dowiedziałem się wieczorem w Domu Kultury w Wołczynie podczas spotkania z burmistrzem, które było spotkanie podsumowujące kadencję.
Co mogło być przyczyną tego pożaru?
Znaczy no ze wstępnych takich, to już mi później strażacy jakby w trakcie, no, że najprawdopodobniej to było podpalenie, bo zostały tu znalezione jakieś butelki z jakimiś po prostu płynami. To są dłuta, które kosztują po 300, po 400 zł. I w jednej skrzynce się spaliło parę tysięcy złotych tak naprawdę.
Jedna, jedyna, która się zachowała i notabene nie nasza, pożyczona od koleżanki.
Na ile pan szacuje straty?
Znaczy myśmy tak no wstępnie zastanawiali, pierwsze jak mnie po prostu ludzie pytali, to mówię 20 parę, 30 tysięcy, ale tak to wszystko policzyliśmy, w sumie się nazbierało tego około 50 tysięcy, w takiej kwocie gdzieś się to zamknęło.
Sama sprawa budzi dużo kontrowersji i nasze działania ukierunkowane są również na zrównoważony rozwój naszego obszaru, tutaj Doliny Stobrawy, i leży to nam bardzo na sercu. Oprócz wsparcia w postaci zbierania środków na odbudowę, bo tak naprawdę uzgodniliśmy z panem Adamem, że będziemy odbudowywać wspólnymi siłami taki ośrodek edukacyjny. Zależy nam na tym, żeby to mogło służyć wielu ludziom, mieszkańcom nie tylko naszego terenu, ale również gościom, którzy przyjeżdżają do nas, żeby się czegoś dowiedzieć, nauczyć. Dlatego stwierdziliśmy, że będziemy zbierać na ten ośrodek. Przeprowadzamy również aukcje charytatywne na charytatywniallegro.pl, także zapraszamy. Wszelkie informacje można uzyskać, wchodząc na naszą stronę na Facebooku Ratujmy Rozalię. Udało nam się obecnie zebrać 20 tysięcy złotych. Są to darowizny od osób fizycznych, od organizacji pozarządowych.
Na już jest potrzebne i z tej pomocy korzystamy. Drewno budowlane, bo próbujemy zabezpieczyć te budynki, robimy to we własnym zakresie, narzędzia, które no, staramy się to robić prostymi metodami, takimi samowystarczalnymi i takie rzeczy są nam potrzebne. Nie potrzebujemy jakichś wielkich pomocy, jeżeli chodzi o meble, wyposażenie mieszkań czy coś takiego, bo nie macie tego tutaj w tym momencie wstawić. Przykro jest i mi, i wielu innym ludziom, bo ci ludzie po prostu to patrzą, to my nie żyjemy, no, mamy jednak w miarę inteligentne społeczeństwo, ludzie potrafią powiązać fakty i jeżeli obserwują to, co się dzieje, to nie można im po prostu jakiś bajek wciskać, że nie wiadomo, że co, jak, gdzie, skąd, bo w to po prostu już nikt nie chce uwierzyć, nie? No, a mnie jest przykro, że to musi takim kosztem się odbywać. No. Największe szczęście w tym wszystkim, że w tą noc po prostu tutaj nikogo nie było, bo tu ja nieraz wyjeżdżałem, a młodzież tutaj raz jeden, raz drugi też przyjeżdżał, nocował i ja pierwsze co po prostu to się bałem, że tu oni mieli klucze, wiedzieli, gdzie klucze są i ja nigdy tego miejsca jakby, no to było miejsce otwarte, nie? Więc dzięki Bogu, że się nikomu nic nie stało, bo w tym momencie nie wiem, czy ja bym się miał siłę pozbierać przed czyimiś po prostu rodzicami, spojrzeć w oczy, że ktoś po prostu tutaj zginął.
Podejrzenia padają na jednego z dużych inwestorów z Wielkopolski, który inwestuje na Opolszczyźnie. Po wyjeździe naszej ekipy pan Adam dostał SMS-a z groźbą kolejnego podpalenia. Sprawą zajęła się już policja, a informacja, jak pomóc panu Adamowi w ocaleniu ekologicznego zakątka, znajduje się na facebookowym fanpage'u Ratujmy Rozalię. Straty pan Adam oszacował na 50 tysięcy złotych, mniej więcej. Trwa zbiórka.